Cześć, jestem nad jeziorem, na kempingu nad jeziorem Klimkowskim, miejscowość Klimkówka. Jest to pole kempingowe, za mną widzicie jest górna część tego pola, taki taras z wiatami. Pole jest dość spore, zaraz zobaczycie tutaj na filmie. A tam stoi bezpośrednio przy jeziorze, przy skarpie, zaraz przy zejściu z pięknym widokiem mój kamper, bo tam też można stawać niżej. Można też tam stawać i te przyczepy tam dalej. Tutaj mamy recepcję i toalety. Można napełnić wodę do kampera czy do przyczepy. WC spuszczałem do ubikacji, tak pan powiedział, szarą wodą się nie pytałem, bo nie musiałem, natomiast pewnie gdzieś do kanału będzie można albo gdzieś. Są tam pokoje gościnne jakieś widziałem, nie wchodziłem, ale chyba do wynajęcia, także zobaczcie, podam stronę albo namiar, to sobie zadzwonicie. Jest też tam gdzie jest wjazd, jest też tam ta wiata i ten budynek, który zbliża, to jest bar. On niestety jest nieczynny, bo jest od 15 czerwca czynny codziennie w sezonie, a tak chyba w weekendy i w święta, poza sezonem. Tam jest wjazd, można tam gdzieś chyba rowerki wypożyczyć, widziałem przystań z drona, wam pokażę, jak to wygląda z nad jeziora. A zaraz pokażę, jak to wygląda niżej. Ktoś puszcza sobie tu fajnie wieje latawca. Ja jestem, tak jak mówię, na dolnej części tego pola i jest ona dość spora. Właśnie tak wygląda. Tutaj mamy jakieś stacjonarne chyba przyczepy. Tu mamy jezioro. Tam w oddali stoję ja i tu też widzicie same przyczepy. Natomiast tutaj, jak wspomniałem, są jakieś pokoje do wynajęcia. Stoję sobie tutaj. Tam mamy budynek recepcji i bar, który akurat jest nieczynny. Nie wiem, czy widać, tam są jakieś, widać, parasolki złożone, krzesełka pod wiatą, pewnie można zjeść. Tam jest ten budynek recepcji i te pokoje, a tu jest ta dolna część, jak widzicie, jest dość spora, jest duża naprawdę. A ja sobie stoję bezpośrednio nad jeziorkiem. Nad jeziorkiem, tam mamy tamę, którą już widzieliście. Jak widzicie, tak, jest dość długie. Jezioro Klimkowskie, nie wiem, Ropa, widziałem, tam jest jakaś plaża miejscowa chyba. Można też pewnie rowerki wynająć. I tak to wygląda. A ja sobie tutaj jestem nad takim właśnie miejscem, tu ktoś ognisko chyba robił, miejsce na grilla. A ja sobie właśnie w takim pięknym miejscówce stoję z pięknym widokiem. W nocy było ciemno, jak nie powiem gdzie. I tutaj mamy takie zejście do jeziora, zaraz tam pójdziemy. No i schodzę sobie właśnie do jeziora. Tutaj też w cieniu są jakieś ławeczki. Zejście takie dość strome, ale spokojnie można zejść. Trawa wykoszona. Widać jezioro, widać kemping przygotowuje się do sezonu, bo już wkrótce połowa czerwca, więc pewnie ruszą pełną parą. A takie jest tutaj miejsce nad jeziorkiem. Woda już jest dość ciepła, bo sprawdzałem. W nocy tu kaczki, widziałem wieczorem pływał. O, cieplutka, cieplutka.
Fajna, czysta. I właśnie jesteśmy, tam mamy tą tamę. O, tu mamy ten brzeg, jakieś zatoczki fajne. Cisza, spokój, takie trochę na wyciszenie się miejsce w sam raz. Oczywiście poza sezonem, w sezonie nie wiem jak jest. No i tak wygląda. I tam mamy tę jakąś plażę. Czekałem długo, aż się wypogodzi, żeby wam to nagrać. Widzicie, są tam rowerki wodne, jakaś przystań, żaglówki gdzieś tam były zacumowane. Tam dalej mamy góry i jeszcze dalej, gdzie jest chyba jakaś plaża też jest jakaś przystań z rowerkami. No i taka fajna miejscowa. Bardzo mi się tu podoba, warto tu przyjechać przed sezonem. Teraz nikogo nie ma, tylko ja byłem i ktoś tam w przyczepie na drugim końcu i tyle. I tutaj jest właśnie mój kamper. Fajna miejscówka z fajnym widoczkiem. Także solary, prądu mi nie brakuje. Także za chwilę się zbieram, jadę dalej. Jeszcze tylko tutaj z drona pokażę to pole kempingowe plus jeziorko, więc warto oglądać do końca dla ładnych widoków. Natomiast powiem, że sam kemping jest super. Oczywiście namiary dam w opisie do filmu, adres strony internetowej, GPS. Jezioro Klimkowskie jest w powiecie gorlickim, niedaleko Nowego Sącza, w Beskidzie Niskim. Co jeszcze? Odnośnie samego jeziora Klimkowskiego, inaczej nazwaną Klimkówką, jest to zbiornik sztuczny utworzony na rzece Ropie. Jezioro ma około 300 do 800 metrów szerokości, około 6,5 km długości, głębokość do 31 metrów. Jezioro jest strefą ciszy, używanie sprzętu motorowodnego jest zabronione. W sezonie działa tutaj posterunek Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego i Policji Wodnej dla porządku, więc jest pewnie cisza, spokój. Są oczywiście jakaś wypożyczalnia rowerków i sprzętu wodnego, jakaś gastronomia niedaleko, więc jest super. Natomiast ja już tu komentarz będę kończył. Zostańcie do końca, żeby zobaczyć z góry, z drona, bo wniosę się wyżej, żeby pokazać całe jezioro, więc dla ładnych widoków warto oglądać do końca. A póki co dziękuję za oglądanie. Jeśli film się podobał i chcesz, żebym tworzył kolejne z miejsc, gdzie biwakowałem, czy też byłem, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych. Oczywiście jeśli będą te filmy cieszyć się powodzeniem, to będę po prostu je tworzył dalej. Dziękuję i do zobaczenia gdzieś w trasie, na polu kempingowym, czy w zimie na nartach. Cześć!